Siemaneczko, witam was z tej strony Szafranek, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, jak wgrać mody do Minecrafta. Wchodzicie na stronę, na początku no musicie mieć pobranego Forge'a jeden dwadzieścia kropka dwa, bo ja będę robił, wgrywał mody na jeden dwadzieścia kropka dwa i klikacie tu, y, będzie wszystko podane, <laughs> klikacie, w sensie no na początku musicie wejść w link, y, który będzie podany w opisie. Później klikacie installer, czekacie tam pięć sekund <laughs> i skip. I teraz robicie tak, enter, klikacie Forge i nic nie zmieniacie, install client, install server extra, to musi, musi być nic, nic nie zmieniacie, bo akurat wszystko y, popsuje wam się. Klikacie OK i wam się instaluje Forge. I zaraz powinien się zainstalować building processors. Yy, czekacie, jak wam się zainstaluje. A i żebym nie zapomniał, zostawcie subika oraz łapeczkę w górę oraz komentujcie, czy wam się podobał ten odcinek, poradnik. Yy, successful, ok. I teraz akurat wchodzicie te i teraz wchodzicie oczywiście w T-Launcher. <laughs> Uruchamiacie go, czekajcie, tu wchodzimy na, na górę i tu jest ta wersja yy, do modów. <laughs> Pobierze wam się, później wychodzicie, wchodzicie, szukacie modów, jakich chcecie, tylko musi być na jeden dwadzieścia kropka dwa yy, i odpali się, w sensie no ten launcher Forge odpali się. Później teraz będziemy przechodzić do strony z modami.
I pobierać mody. <laughs> Już się poby, w sensie zainstalował ten folder do końca. <laughs> No, dobra, wiem dlaczego. To wywalamy te mody stare. Zainstalowało się to, dobra. I teraz wchodzicie nie na pocztę oczywiście X D. Moc M C jeden kropka dwadzieścia tak minus dwadzieścia kropka dwa i szukacie takiej strony jak Minecraft Polska albo CrashForge. Ja se pobiorę oczywiście tego redu Reduxa jeden dwadzieścia kropka dwa, pobierz. <coughs> Sorry za kaszel oczywiście. A i teraz, no dobra, to zrobię tak. I teraz bierzecie tak, to przestawiacie oczywiście. I teraz szukacie, wpisujecie znowu T launcher, lokalizację pliku. Źle to zrobiłem, ale no dobra, lokalizacja pliku jeszcze raz. I wchodzicie takie coś jak, szukacie mod serwera, w sensie folderu mod. I teraz przerzucacie to tu. Zamykacie. <laughs> Zamknij operę, oczywiście wchodzicie. <coughs> T launcher. E, dobra, przypomnij później. Teraz szukacie, no to jest to, dobra, rozpocznij. I oto redu, re, F P S Redux jest zainstalowany. Ja wam pokażę. <laughs> Czyli to służy jako, jak widzicie, F P S ile macie, ale też za C P S, tylko ja teraz C P S no nie pokażę wam, bo akurat ja mam chyba, że... Dobra. <laughs> Muszę zrobić sobie modyfikację. Eee, Czekaj. F jedenaście. <laughs> Konfiguracja. No dobra, nie chcę się z tym bawić, ale no to jest coś takiego, że będzie wam to pisało ogólnie, o widzicie? Redux G P U and C P U, czyli G P U, czyli tam coś związane z G P U i F P S-ami. Jeśli spodobał wam się odcinek, to zostawcie suba oraz łapkę w górę. Yy, I nara.